Nad brzegiem Nidy w Sobkowie w latach tysiąc pięćset sześćdziesiąt do tysiąc pięćset siedemdziesiąt powstała fortalicja, zwana także zamkiem, założona przez Stanisława Sobka z Sulejowa. Warto przyjrzeć się, co z tych zabudowań zostało do naszych czasów. Kajakarzy dzisiaj nie widać. Około jedenastego wieku zaczął w Polsce kształtować się stan rycerski, z którego w piętnastym wieku wyłoniła się szlachta. Kontynuatorem tradycji szlacheckich było środowisko ziemiańskie, o którym możemy mówić gdzieś od połowy dziewiętnastego wieku. A tutaj prawdopodobnie zamykano tych, którzy nie chcieli uczyć się historii. Restauracja pod zakutym łbem. Cóż za urocza nazwa. Z menu do kawy wybrałem omlet sobkowskich kuchareczek z owocami i bitą śmietaną.